Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.
Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzeszło, nie mam zielonego pojęcia, o której zajdzie, również nie mam pojęcia. Tak samo nie mam pojęcia, kto obchodzi dzisiaj imieniny, ale solenizantom, jak zawsze wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. trzysta sześćdziesiąte drugie niecodzienne wydanie codziennika motywacyjnego. Czas zacząć. Często w ludzkim życiu zdarza się tak, że my coś mamy do przeanalizowania, do przetrawienia, do przemyślenia i potrzebujemy chwili samotności, oderwania się od zgiełku, od tego wszystkiego, co nas otacza. Ja przynajmniej tak robię bardzo często. Jest takie miejsce w Krakowie na historycznych Bronowicach, tych wyspiańskich od Wesela, które nazywa się Punkt Widokowy pod Lipką albo Punkt pod Krzyżem. Za chwilę pokażę, gdzie jesteśmy. Bardzo ciekawe miejsce w Krakowie. Ja tutaj przychodzę często, żeby przemyśleć pewne rzeczy, żeby wymyśleć coś, żeby przeanalizować, żeby pobyć sam na sam ze sobą, żeby sobie poukładać w głowie, żeby sobie poodgadywać, żeby powymyślać, żeby odpowiedzieć sobie na najważniejsze pytania. W ludzkim życiu często jest tak, że my gonimy, jesteśmy dojechani przez technologię, przez szefa w pracy, przez mamę, przez tatę, przez męża, przez kochanka, przez wszystkich tych, którzy mogą nam zrobić jakiekolwiek mentalne kuku. I nie zauważamy, że możemy się urwać z tego całego pędu. Możemy chociażby kwadrans dziennie spędzić w takich właśnie okolicznościach przyrody. Słuchajcie, autorefleksja i przemyślenia to jest coś, co ja polecam każdemu, bez wyjątku. Bez względu na to, jakiego jesteś statusu społecznego, ile zarabiasz, gdzie pracujesz, ile masz deficytów i tak dalej. Zrób jeden fajny patent. Znajdź kwadrans albo dwa w tygodniu i przyjdź w takie miejsce, w którym ja jestem. Na pewno w swojej okolicy masz takich miejsc milion. Zaraz ja ci pokażę, jak wygląda moje miejsce, do którego przychodzę od wielu, wielu lat. Usiądź, weź kilka głębokich oddechów i odpowiedz sobie na te pytania, które gdzieś tam ci w głowie świtają. Oczywiście nie zawsze otrzymasz odpowiedź, musisz je zadać najpierw, a potem one przyjdą. Poddaj się autorefleksji, zastanów się, co możesz zmienić, albo jeżeli masz jakieś wyzwanie, jakiś problem, problemat, to przyjdź również w takie miejsce i zastanów się, jak go rozwiązać, jakie znaleźć rozwiązanie, jak wyjść. I to wszystko bez zadawania pytań. Ważne jest, żeby się urwać z tego otoczenia, w którym przebywasz zazwyczaj, w którym jesteś, które codziennie cię dotyka. Żeby być gdzieś z dala od tego wszystkiego. Naprawdę piętnaście dwadzieścia minut w tygodniu, pół godziny, jak ktoś ma godzinę.
Takie sam na sam ze sobą. No ja teraz jestem z wami, no bo mam kamerę, mam mikrofon i gadam. Za chwilę ktoś będzie szedł i powie, kurde, co ten łysy robi? Oparł się o belkę słomy i gada do, do kamery. No ale to tak ma być. Takie miejsca, takie urwania się od rzeczywistości, od wszystkiego tego, co cię otacza, co cię dojeżdża, co cię triggeruje, co ci przypomina o twoich deficytach, o twoich wyzwaniach, to naprawdę mega sztos sprawa. Ja często przychodzę i rozkminiam pewne rzeczy, tak jak dzisiaj. Dzisiaj po części przyjechałem, żeby coś rozkminić, a po drugie pomyślałem, że to będzie fajne, żeby sobie nagrać codziennik kamerowy, takiego, jakiego jeszcze nie było prawdopodobnie na kanale Mediteusz. I wyobraź sobie, stała się rzecz ultra dziwna, bo miałem pewną rozkminę w głowie. To chodziło o pewne wyzwanie, które już niebawem w Centrum Sterowania Wszechświatem, na kanale Mediteusz i tak dalej. Bo ja mam wiele pytań, wiele odpowiedzi mi się nasuwa i wiele rozwiązań i zawsze zastanawiam się, które wybrać, żeby było najlepsze dla wszystkich tych, którzy są po drugiej stronie. I zastanawiałem się nad tym przez kilka ładnych tygodni. I wczoraj pomyślałem sobie, kurczę, jak będzie fajna pogoda, to sobie podjadę pod Lipkę. Pojadę, usiądę, pokminię. I stała się rzecz niesamowita. Ja tutaj przyjechałem, zostawiłem auto parę kilometrów stąd, bo tutaj się tak naprawdę, no da się niby dojechać, ale to bez sensu. Przeszedłem te, te półtora kilometra na nogach. Siadłem sobie pod belką, którą widzisz, oparłem się o nią. I dosłownie w ułamku sekundy przyszło rozwiązanie, przyszła odpowiedź. I ja mam w tym miejscu z jakiegoś powodu, nie wiem, być może sobie wkręciłem, być może tu jest jakaś energetyka, być może nie wiem, co tu jest tak naprawdę. Mi się to podoba, że jak mam takie wyzwania, to zawsze tu przyjeżdżam i zawsze, ale to zawsze otrzymuję odpowiedź. I to mnie tak niesamowicie jara. I kiedyś mówię, bo ja jestem takim trochę niedowiarkiem na samym początku, oczywiście potem jak się pewien proces powtarza, to nie mam powodu, żeby w to nie wierzyć. I kiedyś miałem bardzo dużą rozkminę życiową, naprawdę to był kolos. Kolos nie straszny, ale to była decyzja, która zaważyła na byciu, życiu, funkcjonowaniu mojej rodziny i na pewnych podjętych decyzjach, które będą miały konsekwencje przez wiele dekad tak naprawdę. No i przyjechałem tutaj pod Lipkę i siadłem i zacząłem się zastanawiać, mówię, kurczę, jak to zrobić? I również przyszło rozwiązanie. I co się okazało? Czas pokazał, że to rozwiązanie było najlepszym rozwiązaniem, jakie można było sobie w łysej głowie wtedy wymyśleć. Mało tego, ono działa do tej pory dla mojego dobrostanu, dla dobrostanu mojej rodziny, moich znajomych po części. Tak to jest. Więc namawiam cię dzisiaj, to będzie krótki codziennik, kurczę, komary żrą, żebyś sobie przyjeżdżała albo przyjeżdżał właśnie w takie miejsca, w cudzysłowie, pod Lipką, w swoje miejsca, gdzie nie będziesz wśród znajomych, wśród rodziny, partnera, partnerki, psa, kota czy żyka. Nie będziesz w tych samych miejscach, które cię w jakiś sposób triggerują, które ci przypominają o deficytach, o tym, co trzeba załatwić, jak zrobić. piętnaście minut w tygodniu. Naprawdę. To jest tak odprężające, a zarazem tak budujące dla ciebie, jako dla człowieka, że to jest petarda. Polecam ci z całej siły. Za chwilę zabiorę cię, bo wezmę kamerę i zabiorę cię i pokażę ci, jak wygląda Pod Lipką, czyli to miejsce, w którym się to znajduje. Prawdopodobnie słyszysz pociąg, bo tutaj niedaleko są tory kolejowe. A teraz co? Śmigamy obejrzeć Pod Lipką. Jak ktoś jest z Krakowa, zapraszam, bo to jest tak naprawdę tył Bronowic Małych, tych takich Bronowic historycznych, gdzie działo się wesele, gdzie Wyspiański, Rydel i te wszystkie inne postaci, które, które brały tam udział. Zapraszam, przyjedźcie tutaj koniecznie. Tutaj jest kilkaset metrów stąd Rydlówka, warto zwiedzić. W ogóle całą wieś Bronowice, obecnie dzielnicę Krakowa, warto zwiedzić, ale nie tą taką nową, gdzie zabudowana blokami, tylko tą historyczną. Dobra, chodź pokażę Ci, jak tu jest. To jest tak zwany krzyż dziękczynny, postawiony z jakiejś tam okazji dawno temu. Stary, tysiąc siedemset któryś rok. Tak wygląda okolica cała. Być może wiatr wieje, ale wieje trochę, nie wziąłem tego osłony przeciwwietrznej. Tu widać, nie wiem, czy będzie widać na, na komputerze czy na telefonie, ale to jest panorama Krakowa od strony Bronowic. Tam widać kopiec, kopiec Kościuszki, widać antenę, widać kopiec Piłsudskiego. Tam jak się przyjrzysz, jest Mariacki, Wawel, balon. No i tak tutaj jest. Ja tutaj przyjeżdżam. To jest moje miejsce rozkmin i pewnych znalezionych rozwiązań. Od wielu, wielu lat, jak tutaj przyjeżdżam, czekajcie, przełączę się na, na drugi widok z kamery. Jak tutaj przyjeżdżam, udało mi się znaleźć rozwiązania. Schowam się od wiatru, żeby, żeby nie szumiało zbytnio w kamerze. I znajduję rozwiązania właśnie tutaj, na Bronowicach. Polecam Ci takie miejsce dla Ciebie, żebyś mogła albo mógł znajdować swoje rozwiązania. Żebyś mogła albo mógł przeanalizować w głowie, jak wybrnąć z danej sytuacji, co zrobić i jak zrobić. Leci nad nami samolot, strefa podchodzenia do lądowania portu lotniczego Balice. Niech przeleci. Piękny, duży, ładny. Powiem Wam jaki. Wizz Air, prawdopodobnie z Londynu. Dobra, ja powoli się zbieram, wracam do auta. Trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie. A oczywiście, jak zawsze kawowiczom, wiecie za co, dlaczego i po co. Jesteście najcudowniejszą społecznością, jaką sobie można wyrazić. Jak wymyśleć, jak się podobał Wam ten codziennik, taki inny niż zwykle, to napiszcie, dajcie znać w komentarzu. Ja oczywiście mogę robić takie rzeczy, mi się to bardzo podoba. Mało tego, Ratyński polecił mikrofon, zobaczcie, taki malutki. Mówię, kupię sobie. Dlaczego nie? Bo jestem fanem mikrofonów, mam ich dużo. I kupiłem. No ale jakby to było, żeby nie przetestować takiego mikrofonu w plenerze, chociażby nagrywając codziennik. Oczywiście żartuję. Miałem pewien, miałem pewien proces myślowy, który chciałem przeanalizować i to tak wyszło, że postanowiłem, oczywiście z lenistwa też, wziąć kamerę, nagrać codziennik, żeby upiec dwie pieczene, pieczenie na jednym ogniu. Wiecie co? Zostawię Was jeszcze na chwilę z e, okolicą. Zobaczcie, jak tu ładnie poprawię kamerę. Widzicie?
Jest naprawdę sztos. Także jeżeli mieszkasz blisko Krakowa, e, albo, albo jesteś tutaj przypadkiem, albo jesteś z Krakowa, to sobie tutaj przyjdź. Polecam z całej siły. Dobra, trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. Słyszymy się jutro o szóstej rano. Pa. Aha, i dzisiaj nie ma em, lepszej połowy tygodnia, ponieważ nasz gość, który miał być dziś, musiał pilnie wyjechać. Ja też w sumie muszę wyjechać na parę godzin, także e, odpuszczamy na ten tydzień. Na razie.